Cześć! Dzień dobry! Idziemy właśnie do szkoły. Jak mówię idziemy, to oczywiście z moim minionkiem. Ale smutna wiadomość, nie będę go widzieć przez tydzień i pięć dni, bo on leci do Mołdawii i mnie zostawia samą w Irlandii. I dzisiaj mieliśmy jechać do City Centera, ale okazało się, że nie może, ale leci dopiero o dwudziestej drugiej, więc... I o cza- w czasie Mołdawii będzie tam o piątej rano. Nie wiem, jak to działa, ale czwarta pięćdziesiąt pięć ląduje.
Really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Wróciłam do domu, ale plany się totalnie zmieniły, bo miałam jechać do City Centera i mówiłam wam rano, że to już nie wypaliło i miałam iść na bubble tea z moim chłopakiem, ale nie, że się pokłóciliśmy, ale po prostu mnie wkurzył i to tak bardzo i teraz nie chcę iść, ale nie będę go widziała przez dwa tygodnie, więc moja głowa mi mówi, moje serce, że powinnam iść, ale nie wiem, mój instynkt mi mówi, że nie powinnam iść, po prostu żeby zrozumiał, że jak jestem zła, to jestem zła. Znaczy on to rozumie, bo jak ja jestem zła, to on się mnie trochę boi. <laughs> Ale nie wiem, co mam zrobić, czy iść, czy nie iść. I don't know.
I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be
Jedno z moich postanowień na nowy rok to, żebym bardziej pisała w takim dzienniku, który sobie kupiłam, więc kupiłam sobie nowy i jestem teraz dziennikarką moich dni, ale mam czasem tak, że po prostu przez cały tydzień mogę nic nie robić i mam taki nudny tydzień, więc jak na razie tutaj jest strasznie pusto. Jedyna rzecz, którą mam tutaj napisane w tym tygodniu, to to, że mam szkołę, że szkoła mi się zaczyna i że muszę nagrać film na rolkę.
Believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this
Mam totalnie zeno, zeno, zero energii, co jest bardzo złe, bo jak skancelowały mi się plany, to powinnam coś innego zrobić, co nie? Ale nie, ja taka nie jestem. Jak mi się skancelują plany, to ja po prostu nic nie robię przez cały dzień i to jest bardzo złe. A ja myślałam, że ja jestem zła, bo przed chwilą wylałam wodę poza czajnik. <laughs> Brawo!
This really happening?
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I
Troszeczkę pękłam i zapytałam się mojego chłopaka, czy jest wolny, bo szczerze dwa tygodnie go nie będę widziała, więc troszeczkę, no też głupio z mojej strony, że jestem taka zła na niego, ale to nie moja wina, że on mnie tak wkurza. Słuchajcie, jakby nie było powodu, żebym była na niego zła, to bym nie była na niego zła. I to nie jest takie jakby toksyczne, to jest normalne z chłopakiem, że będę się na niego wkurzała, ale po prostu ostatnio mnie tak często wkurza. Nie, nie, że chcę zerwać z nim czy coś, po prostu musi się nauczyć, co może, bo ładnie się do mnie odzywa, ale czasem mówi do mnie takie rzeczy, że mam takie: ja nie jestem twoim kolegą, ja jestem twoją dziewczyną i proszę mnie traktować jak twoja dziewczyna, a nie jak twój bro. Wytrzymaliśmy razem dwa wakacje, trzy miesiące bez siebie i nie płakałam, a ja teraz płaczę, bo leci do Mołdawii na dwa tygodnie. Ja nie wiem, co ze mną jest nie tak. I ja miałam nie płakać, miałam takie, <laughs> no, nie będę płakała, po co? Ale strasznie smutna jestem. Może dlatego na niego taka zła byłam dzisiaj, bo się po prostu wyżywałam, bo byłam smutna, że leci. Zostawia mnie.
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we
Zapytał się mnie, żebym zrobiła jego brwi, więc przed Mołdawią robimy spa treatment. Ja mu brwi robię prawie co miesiąc, bo on ma wielkie brwi, więc próbuję mu pomóc, tak jak ja mogę. Mamy mniej niż godzinę przed wyjazdem na lotnisko, ale chcę zrobić <laughs> ramena, bo dzisiaj prosto po szkole, jak wróciłam, czyli o trzynastej, wujek mi zrobił pierogi i nie miałam dzisiaj zupy i mi pozwolił zrobić sobie ramena, więc zrobię szybciutko, ale też nie mam ochoty robić sobie jajko i dodawać takie inne rzeczy, więc pewnie po prostu dodam ten sos i tyle. Więc muszę tylko ugotować ramen, a resztę po prostu zrobię w misce dla ramena.
Life lessons come one in a dozen. The other Eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as
Nie wiem, co jest ze mną nie tak dzisiaj, ale strasznie, strasznie dzisiaj ta zupka jest ostra. Nie wiem, czy to jest dlatego, że nie jadłam jeszcze zupki w tym roku i że ostatnio mało ostrego jem. I nawet nie dodałam całego pakietu i dodałam mleko pierwszy raz. Nie wiem, co się ze mną dzieje.
One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven.
Nie mogę w to uwierzyć, że mnie zostawił. Ja myślałam, że ja wyjdę tam do środka z nim, a wujek mi mówi, że nie, bo nie możemy tutaj stać.
To...
I kurde, wiesz co?
Nie mogę, to jest drop off.
Nawet nie mogłam go pocałować, bo ty tutaj <laughs> jesteś. Musiałam mu mua, buzi dać.
No trudno.
Dwa tygodnie. <laughs> Wujek!
Trudno.
Z kim ja będę śmieci wynosiła?
Dam ci tego kota do plecaka, będziesz kot, z kotem będziesz wynosiła śmieci.
Ha, ha, ha. Chłopak poleciał i jak obserwujecie mnie na Instagramie, to byście widzieli, że wrzuciłam, że byłam z nim na FaceTime'ie i e, nagrałam ekran naszego <laughs> FaceTime'a i widziałam, jak startował, bo on zapamiętał, że ja kocham to uczucie startowania, jak się jest na e, tym airplane, zium, to mi e, był ze mną po prostu na FaceTime'ie i mi pokazywał. Zazdroszczę mu, też bym chciała polecieć do Polski, ale niestety nie mogę. Jego mama ma troszeczkę większy luz, jeżeli chodzi o szkołę, bo wie, że stara się, albo że na ostatnich egzaminach miał jakieś dobre wyniki, więc odpuszcza mu tak troszeczkę. I poleciał do Mołdawii. Sam, bez nikogo. E, siedemnaście lat będzie miał za dwa tygodnie i niestety go nie będzie, bo on dopiero wraca dwudziestego piątego, więc poleciał do Mołdawii mając szesnaście lat, a wróci mając siedemnaście lat. Ale to jest fajne, bo chociaż spędzi urodziny i ten, te kolejne dwa tygodnie z babcią i z dziadziem, więc bardzo zazdroszczę. A ja teraz spędzę kolejne dziesięć godzin w moim łóżku i idę spać. Dobranoc, kochani, i <laughs> zobaczymy się w kolejnym filmie.
Life lessons come one in a dozen.
Bye!
The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing.